Cześć, witajcie na kanale Pociągi. Tym odcinkiem zaczynamy serię, gdzie przyjrzymy się najciekawszym nagraniom z internetu ze świata kolei. Szalone, ciekawe i czasem mrożące krew w żyłach nagrania obiegają internet i wzbudzają mnóstwo emocji. Dlatego, jeżeli chcecie zobaczyć więcej i chcecie, aby seria była kontynuowana, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału Pociągi. A teraz zaczynamy z pierwszym nagraniem. To chyba jedno z najsłynniejszych nagrań ze świata kolei na YouTube. Widzimy mężczyznę stojącego niemal na torach, nagrywającego piękny parowóz. Jednak nie jest to jakiś pokaz, a zwykła, uczęszczana droga. W dodatku jest to przystanek, przez który ekspres przejeżdża przy pełnej prędkości. Uważacie, że w polskich pociągach jest ścisk? Albo że ciężko wejść do metra w godzinach szczytu? No to rzućcie okiem, jak to wygląda w Pekinie. Nie wiem, za którym razem dałbym radę się tam wepchnąć. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałby wypadek kolejowy? Setki ton pędzących sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zaraz będą miały bliskie spotkanie z pięćdziesięciotonowym metalowym blokiem. Jedno z moich ulubionych nagrań i miejsce, do którego bardzo chciałbym kiedyś pojechać. Przenosimy się na targ w Tajlandii. Miejsce, gdzie co jakiś czas sprzedawcy muszą zawinąć stoiska, a kupujący schować się praktycznie do sklepów, ponieważ przez sam środek pasażu przejeżdża pociąg.
Znane i lubiane nagranie słowiańskiego pociągu, w którym niby odbywa się ostra impreza w stylu hardbass. Ciekawe, jak naprawdę wygląda przejechanie się tymi torami i jak bardzo rzuca ludźmi w środku pociągu. A na sam koniec przyjrzymy się kilku nagraniom, gdzie osoby raczej o niskiej inteligencji pokonują przejścia kolejowe i chyba za dużo naoglądali się Szybkich i Wściekłych. I to by było na tyle. Dotarliśmy do końca odcinka. Będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę i subskrypcję kanału Pociągi. Dzięki. Cześć!